Masz wystarczająco pieniędzy? Masz wystarczająco pieniędzy? Masz wystarczająco pieniędzy? Do jakiej szkoły chodziłeś? Do jakiej szkoły chodziłeś? Do jakiej szkoły chodziłeś? Jest to w pobliżu? Jest to w pobliżu? Jest to w pobliżu? Ile czasu to zajmie? Ile czasu to zajmie? Ile czasu to zajmie? Co zamierzasz robić wieczorem? Co zamierzasz robić wieczorem? Co zamierzasz robić wieczorem? O której godzinie chodzisz codziennie do pracy? O której godzinie chodzisz codziennie do pracy? Możesz powtórzyć? Możesz powtórzyć? Możesz powtórzyć? Robiłeś to wcześniej? Robiłeś to wcześniej? Robiłeś to wcześniej? Gdzie jest bankomat? Gdzie jest bankomat? Gdzie jest bankomat? Podoba ci się tutaj? Podoba ci się tutaj? Podoba ci się tutaj? Jakiego jesteś wzrostu? Jakiego jesteś wzrostu? Jakiego jesteś wzrostu? Ile tam jest ludzi? Ile tam jest ludzi? Ile tam jest ludzi? Gdzie jest bank? Gdzie jest bank? Gdzie jest bank? O której poszedłeś spać? O której poszedłeś spać? O której poszedłeś spać? Co jadłeś na śniadanie? Co jadłeś na śniadanie? Co jadłeś na śniadanie? Jesz mięso? Jesz mięso? Jesz mięso? Jakie masz plany na wakacje? Jakie masz plany na wakacje? Jakie masz plany na wakacje? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Zgadzasz się ze mną? Zgadzasz się ze mną? Zgadzasz się ze mną? Co robisz w weekend? Co robisz w weekend? Co robisz w weekend? Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
Masz rodzeństwo? Masz rodzeństwo? Masz rodzeństwo? O czym myślisz? O czym myślisz? O czym myślisz? Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Kiedy będzie koniec? Kiedy będzie koniec? Kiedy będzie koniec?